O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Kolejny dzień drzewkowych zmagań, zestaw sharingowy. Jak ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to John Deere 6R250. No i mulcher wgłębny, TMC, przepraszam, Cancela. Nie wiem, jak to się tutaj wymawia, Cancela czy Cancela. No i dzisiaj trochę inne warunki, trochę inne drzewka. No i na pewno jeszcze ciężej dla ciągnika. Świerki przy tym, opowiem Wam pikuś, tutaj tej masy jest jeszcze więcej. Też to jest konkretnie wyrośnięte, ale zobaczcie, z jednego korzenia 3-4 odnogi, też tutaj mocno ulistnione. No i tak jak w poprzednim przypadku, jakaś tutaj kwatera pojedyncza, która po prostu przerosła, nie znalazł się na to w odpowiednim momencie, na to odpowiedni klient. No i trafia do zmulczowania. Także na razie na raz tak to wygląda. Jeszcze drugi raz też tutaj wjedziemy. Świerk na pewno był taki łatwiejszy do zmulczowania, do sfrezowania. To takie jest jakby twardsze, o, po prostu twardsze. Zobaczcie, no jedziemy wgłębnie. Podjechałem do przodu. Tutaj widać, że jakby idziemy w ziemi, ale mówię, no tej masy jest tutaj ogrom. No i co, no pierwsze hektary przepracowane. Jakieś tutaj mogę małe wnioski wysunąć i jakieś małe podpowiedzi, bynajmniej tak jest u mnie, dla kolejnych tam gdzieś wynajmujących, którzy tam będą ten sprzęt wypożyczali. Tak jak w świerku, to jednak wjazd na razówkę, na raz, do tyłu, wolniej i na raz, bo tak jak na tym poprzednim filmie widzieliście, że kładłem te drzewa z grubsza, jechałem szybciej, powiedzmy 1,5 na godzinę, je tylko położyłem i drugi raz jechałem wgłębnie wolniej. To był problem z przypychaniem się, te pojedyncze drzewa gdzieś tutaj leciały, wciągało, raz nie wciągnęło. No i teraz już tam też jeszcze kawałek tego świerka został, może Wam później pokażę. W świerku jadę raz, powoli, jakieś tam 400 metrów na godzinę się przesuwam i robię od razu wgłębnie, tam powiedzmy na te 20 cm w głąb i wygląda to luks. No tutaj tej masy jest więcej, mówię, to drzewo jest twardsze, no ale jak widać, no do gleby jest położone, to sobie tutaj pewnie chwilę przeschnie i też będzie tutaj przetalerzowane, później jeszcze zaorane głęboko, no i się będzie rozkładało, tak? Także są i takie chocki, klocki, no i działamy. Niedawno byliśmy smarować, dmuchać, tankować. Paliwa też trochę wychodzi. No niestety, no ciągnik robotę robi, zestaw robotę robi, kładzie takie drzewa, no to i musi spalić. Przebitkę tutaj zostawiam. No i działamy.
No, nie może być inaczej. Musi być przejrzane, wydmuchane. Filtr powietrza już mam ogarnięty. Teraz dmucham chłodnicę. Wszystkie. No i smarowanie co kilka godzin mulczera. Także działamy. Powiem wam, że świerki przy tym lesie to było nic. Tutaj jakieś takie przerośnięte. Nie, tuje to nie są jakieś takie, no, jakieś inne drzewka, nie znam się na drzewkach. Też ile? 3, 4 metry? 4 metry mają gęste, zwarte. Masy jeszcze na pewno więcej jak w świerkach. W świerkach to było pikuś, bo w świerkach to no do 800 metrów na godzinę mogłem się poruszać. A tutaj jadę, zobaczcie, 380-400 na razówkę jakby wgłębnie. I ma co robić ciągniczek, ma co robić. Tutaj tej masy, mówię, do przerobienia jest sporo. Ale z tyłu zostaje mielonka, która będzie przeorana. Ciekawe, ile próchnicy z tego może być, bo to takie zdrewniałe części. No masy tutaj na pewno dostarczymy sporo, ale zanim się to drewno rozłoży, bo to już grube, zdrewniałe, stare, to nie wiem ile tutaj może mieć lat, 10 na pewno. Także no, powolutku, powolutku pyrkamy. Dzień drugi, dzień drugi, jedziemy. Tak, już ponad 20 godzin zrobione. Ważne, taka instrukcja, no to na pewno też każdy będzie miał wytłumaczone. Oczywista sprawa, tak, przed zagłębieniem, przed uruchomieniem włączałem wałek na podniesionym, dajemy na pełne obroty i dopiero maszynę zagłębiamy, bo tutaj są takie obroty przeciążenia, żebyśmy to mogli uszkodzić. No i powolutku pękamy. Tempomacik na 400 metrów ustawiony. No i kładziemy drzewo, tak. Oczy bolą, tak, ale no taka kolej rzeczy, no to nie jest jakby produkcja taka tradycyjna, normalna, tak, typu zboże, rzepak, które no mimo ceny, jak cena niska, to zbieramy, ale zbytna to jest ta. Przy drzewku, które rośnie od siewki, pewnie do tam wykopania kilka lat, no to jest różnie, tak, no co, no nie trafi, że jest klient, zresztą nie mogę się wypowiadać, mówię, bo to nie są moje drzewka, to nie jest moja szkółka drzewek, ja tutaj tylko działam jako operator mulczera dzisiaj. No i No i powolutku, powolutku do przodu. No tutaj już jednego gdzieś tam bokiem, za szeroko jadę, jedną gałązkę wyrzuciło bokiem. No i lepiej jechać wolniej, a na raz, bo mówię, no jak jechałem na dwa razy, to później się tam kałtuni trochę przypycha. Ale zobaczcie, jak ma ciężko, jaka to jest masa, to jest kurczę, <laughs> nie wiem ile to jest ton, ale grubo to na tym hektarze tej masy tego drzewa. Nie wiem, czy John Deere wychodzą też w wersji z drugą kierownicą, z twin trackiem, z wersją tylną. Valtra akurat są przystosowane do lasu, do jazdy do tyłu. A tutaj tak po kilkunastu godzinach jeżdżenia tyłem, to już wam powiem, że kręgosłup trochę boli. No ale wszystko się tam da jakby... Da się jeździć, tak? Da się jeździć. Powolutku pykamy. No i tak to wygląda, no zobaczcie. Chwilowe obciążenia silnika na pełną moc, jak akurat wciągnie jedno czy dwa drzewa, to i spalanie skacze do 50 litrów na godzinę, co daje na hektar w przeliczeniu ponad 300 litrów. No w świerku było lżej, tak? To jest twardszym drzewem przede wszystkim, tak? To jest przede wszystkim twardsze. No ale się kładzie. No sama praca Johnem jako pierwszy raz, no wiadomo, no nie jest to pole, nie są to warunki takie, jakbym mógł odnieść 1 do 1, ale przyjemnie się jeździ, no nie ma się czego czepiać. Skrzynia pracuje naprawdę bardzo fajnie. To jest ta automatyczna, Auto Power, tak, Auto Power. Także tylko wciskamy gaz, żadnych zakresów nie ma, no i płynniutko, bez jakiegoś szelestu sobie to tutaj śmiga. Regulacja prędkości, teraz mamy ustawione maksymalnie 450 metrów tym pokrętłem. Wszystko obsługujemy z tego tutaj joysticka. Command Pro się to chyba nazywa. Nie znam się tak na John Deere'ach, więc jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale no ma co robić tutaj ten ciągniczek, nie ma lekko. Godzin ma 2210 za chwilę, także no już trochę się z tym mulcherem nachodził, no i przy takim obciążeniu chodzi. Także prawdziwy test bojowy, bo no tutaj to nie są łatwe warunki dla ciągnika, te obciążenia na wałku, jak chwyci coś więcej, tak tutaj wciągnie przez ten wał tą roślinę, tak, gdzieś tam, no i co, i kamień się może trafić, odpukać. Na razie kamienia większego żadnego nie trafiłem podczas mulczowania, ale no jest to też tutaj jakieś ryzyko dla maszyny, chociaż mulcher TMC Cancela zrobiony z bardzo mocnej stali szwedzkiej, z tego co mówił właśnie tutaj pan Maciej, tak, od właśnie sprzedaży tych maszyn, bo jakby Agrosieć nie tylko sharinguje, wynajmuje te maszyny razem w zestawie z ciągnikiem, ale też prowadzą sprzedaż tych mulcherów, tak, tych mulczarek i jeszcze innych, że tak powiem, innych sprzętów tej firmy. I to tutaj nawet jest napisane, nie widać teraz tego napisu, że tu jakaś stal plastyczna, elastyczna, o wróć, elastyczna, że nie jest tak podatna na jakieś tam pęknięcia. No i mówię, no, ja jestem pod wrażeniem, jakie to łyka zarośla. No zobaczcie sobie tutaj, tak? No wygodniej byłoby jeździć w przód, ale lepszą robotę robi, jak jedziemy do tyłu. Tutaj nieduży kawałeczek, nie wiem, może z 20 arów, 30. No trochę czasu na to potrzeba, tak? Pojedyncze, jak gdzieś tam by był... O, zobaczcie, prawie go zdusiło. Jadę cały czas równo i trafiło gdzieś tam dwa drzewa naraz wciągło, to aż normalnie ciągnik przygasł. Nie zdarzyło mi się go jeszcze zadusić, ale już było blisko, było blisko raz. Teraz też już zresztą dosyć mocno odczuł. No i dobra, mamy kolejny pasek przejechany. Pora karmienia z rana. Słomek najedzony po śniadanku, to i Johna trzeba nakarmić. Jadę po AdBlue zaraz jeszcze na stację, bo mi się skończyło. W domu nie mam żadnego zapasu. No i smarowanie. Mulcher co kilka godzin też tutaj główne punkty smarne na osi. No i działamy. Ostatnie chyba podejście. Jeszcze tutaj z 4, 5, może 6 godzin zostało roboty i z grubsza będzie porobione. No teraz jeszcze całkiem co innego, jakieś takie krzaki, krzewy, coś tam co kwitnie, nie wiem jak to się nazywa. Też przerośnięte. No i też znika w pył. Pojedyncze gałązki. No i chodzą niby dzisiaj te chmurki z deszczem, ale wszystko bokiem. Gdzieś tu jakiś klin, raz z jednej, raz z drugiej. Jedziemy teraz przodem. Tutaj jakieś takie, nie wiem, coś kolejnego. Jakieś takie przydrożne jakby takie. Teraz chyba zaczynamy najgrubszy temat. Jak musicie mówić, to jest chyba Brabant, coś takiego. No powiem wam, że udało mi się przez przypadek, no wiadomo, nie zrobiłem tego celowo, ale takim tokiem jak teraz sobie jechałem, pół na godzinę, no i chwyciło dwa takie drzewa i ciągnik zgasł. Zadusiłem Johna, także no grubo, grubo, zobaczcie, wyższe od ciągnika, no i bardzo gęste, nie wiem jak to się tam nazywa, ale tu jest grubo, wam powiem, że tutaj jest grubo.